Ze studia VoiceHouse seria podcastów Travel in Brief, napędzana przez FlixBus. Głosem Jarosława Kuźniara czyta sztuczna inteligencja. Z Lublina bezpośrednio do Dublina i Nowego Jorku. Wszystko dzięki instalacji stworzonej przez litewskiego artystę Benediktasa Gylisa. Specjalny portal, który stoi w każdym z miast, za pomocą łącza internetowego wyświetla obraz w czasie rzeczywistym. W ten sposób przechodnie z lubelskiego Placu Litewskiego mogą pomachać tym na Broadwayu i O'Connell Street. Trzy lata temu powstał też portal łączący Lublin z Wilnem. Jako dzieci zbieraliśmy żołnierzyki, lalki i klocki. Teraz zbieramy pieczątki paszportowe, które upamiętniają nasze wyjazdy. Jednak niedługo wszyscy będziemy musieli z tego wyrosnąć. Według Unii Europejskiej ręczne stemplowanie paszportów jest czasochłonne i nie pozwala na systematyczne wykrywanie osób, które przekraczają dozwolony okres pobytu. Koniec cytatu. Dlatego już w listopadzie zostanie uruchomiony nowy system E E S. Ma on zastąpić ręczne stemplowanie dokumentów przy przekraczaniu granic strefy Schengen. System będzie cyfrowo rejestrował podróżnych spoza Unii, eliminując konieczność posiadania fizycznych stempli. Podróże kształcą i to jak? Nowe badania opublikowane w Journal of Personality and Social Psychology tylko to potwierdzają. Po pierwsze, podróże stymulują kreatywność. Badacze zaobserwowali, że osoby regularnie wyjeżdżające za granicę lub mieszkające w obcych krajach dużo bardziej od innych rozwijają w sobie tę zdolność. Po drugie, czas spędzony na łonie natury w trakcie podróży pozytywnie wpływa na nasze funkcje poznawcze. Poprawia między innymi zdolność rozwiązywania problemów. Podróże rozwijają też empatię. W nowych miejscach poznajemy różne kultury, punkty widzenia, tradycje, przez co stajemy się bardziej otwarci. Wreszcie, wyjazdy mogą pomóc w budowaniu umiejętności społecznych oraz doskonaleniu komunikacji, a to bezpośrednio poprawia nasze relacje z otoczeniem. Czy odkrycia są jeszcze możliwe w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Na to wygląda. Okazuje się, że pozostałości rzymskiej świątyni można odkryć nawet podczas budowy garażu. Takie niezwykłe znalezisko miało miejsce w Lizbonie, gdzie na głębokości zaledwie pół metra odkryto fragmenty świątyni z pierwszego wieku naszej ery. Prace budowlane zostały wstrzymane, rozpoczynają się za to badania archeologiczne. Kto wie, co jeszcze skrywa przed nami historia? Co wiemy o Hiszpanii? To kraj na Półwyspie Iberyjskim, ma ciepły klimat. Nie każdy jednak ma świadomość, że wciąż urzęduje tam rodzina królewska. Choć nie pełni ona takiej roli jak brytyjska monarchia, wciąż jest ważnym symbolem. Hiszpania to także kraj o niezwykłej różnorodności językowej. Oprócz kastylijskiego, znanego nam jako hiszpański, wielu mieszkańców posługuje się też katalońskim, baskijskim, galicyjskim i walenckim. Poza tym na terenie kraju można usłyszeć wiele dialektów. Przez wieki sądzono, że nazwa Hiszpania oznacza ziemię królików. Jednak współcześnie uważa się, że pochodzi ona od fenickiego Miispania, co można przetłumaczyć jako ziemia wytapiania metali. To świadczy o dawnym przekonaniu o bogactwie złóż na tych terenach. Skoro już coś o Hiszpanii wiemy, czas zobaczyć ją na żywo.
Hola! Wyruszamy do Alicante. To miasto pełne uroku, które zachwyci zarówno miłośników historii, jak i tych spragnionych wypoczynku na plaży. Spacerując po Starym Mieście, inaczej zwanym El Barrio, można poczuć atmosferę dawnych czasów. To także centrum kulturalne miasta, gdzie znajdują się ważne zabytki takie jak Bazylika Santa Maria i Casa Carbonell. W nocy ta część Alicante ożywa dzięki licznym tapas barom, kawiarniom i restauracjom. Nieopodal wznosi się też majestatyczny zamek Świętej Barbary, skąd rozciąga się panorama miasta, która szczególnie urzeka o zachodzie słońca. Dla tych, którzy szukają chwili wytchnienia, doskonałym miejscem jest Park Canalejas, gdzie alejki otoczone palmami prowadzą ku spokojnemu molo. Ci, którzy chcą przenieść się do miejsca prosto z bajki, powinni odwiedzić Calle de las Setas. Ta nietypowa ulica pełna kolorowych grzybów wprowadza do Alicante nutkę fantazji i radości. Liczba tygodnia trzynaście i pół. Według Eurostatu dokładnie tyle kilogramów lodów jedzą Polacy w ciągu roku. To ponad dwa razy więcej niż Włosi, a przecież tamtejsze gelato są prawdziwym przysmakiem docenianym na całym świecie. A wy? Ile lodów potraficie zjeść w upalny sierpniowy dzień? To było Travel in Brief od VoiceHouse i FlixBus. Jeśli masz swoje ulubione kierunki, które mogą zainspirować innych, daj znak w komentarzu na YouTube, Spotify lub Apple Podcasts. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.